Nie, to się akurat nie sprzeda, tego nikt nie będzie oglądał.
I teraz Małgorzata Brzezińska, TVreklama, ze mną jest Damian Janikowski, prosto po rundkach. Cześć.
Cześć, witam, cześć, dobry wieczór.
Damian, powiedz, czemu tak spokojnie dzisiaj?
Nie, no ja zawsze jestem spokojny, przede wszystkim ważę swoje słowa, odnoszę się tutaj do mojego przeciwnika z szacunkiem. Jestem takim po prostu z krwi i kości. A może gdybym nie miał pewnie rodziny, żony, gdzieś tam dzieciaków, może bym się gdzieś odpalał i był innym człowiekiem, więcej przeklinał. Ale mówię, to kim jestem, to co mam i kogo mam, to po prostu jestem sobą. Jestem przykładem dla młodzieży.
Okej. Walka już za około tydzień. Powiedz mi, analizowałeś walki poprzednie swojego przeciwnika na 10 grudnia?
Wiesz co, analizowaliśmy z trenerami tylko tą ostatnią, bo to jest formuła MMA. Jakby nie ma wcześniej czym się za bardzo kierować, jeśli chodzi o walki bokserskie czy kickbokserskie, bo mówię, to jest całkiem inna stójka, inaczej się ciosy zadaje. Ta stójka jest troszeczkę inaczej, inaczej się atakuje, ucieka. Także mówię, no tutaj oglądaliśmy tylko tą ostatnią walkę i przerabialiśmy sobie różne jakby scenariusze.
No i czym ewentualnie twój przeciwnik mógłby cię zaskoczyć? A może jaka jest po prostu twoja opinia na temat tego, jak on tam walczył w tych poprzednich wyjściach?
Wiesz co, zaskoczyć zawsze można jakimś uderzeniem, po prostu wiesz, gdzieś będę schodził, gdzieś będę gonił i jakiś cios, który może wejść i po prostu mnie tam zranić czy podłączyć. No jeśli chodzi o MMA, no dopiero on raczkuje, tak, bo wiadomo, że walka w MMA różni się od walką pięściarską. Tutaj się zostawia nogi, z którymi on tak wiesz, jakby małą ma styczność, teraz tam dużo trenował w Ankosie. Może coś liznął tych jakby zapasów grapplingu, no ale na pewno przez te kilka miesięcy nie jest w stanie nadrobić kilku tam lat, więc będę robił wszystko, żeby dążyć do klinczu i sprowadzić go do parteru.
No a co ty byś powiedział o jego wyjściach i walkach na gołe pięści? Ogólnie jakie to jest dla ciebie widowisko?
Wiesz, widowiskiem jest niezłym, co nie? Fajnie się ogląda, jak bije się dwóch gladiatorów i tylko na ręce. Coś podobnego jak wiesz, kiedyś się szło do bramy i się wyjaśniało sprawy. No słuchajcie, na pewno jego doświadczenie amatorskie w sportach uderzanych, no i to, że ma twardą głowę i potrafi dużo, dużo przyjąć i dużo wytrzymać i sam zadać dużo ciosów, także no mówię, no na walki na gołe pięści jest mistrzem, szacun.
No twój przeciwnik praktykuje, tak jak mówisz, jest mistrzem. Podczas konferencji zapytał cię, jak to jest, kiedy wyłącza ci się światło podczas walki. Myślisz, że zapytał cię, żeby tutaj ewentualnie zaplanować taki ruch?
Pewnie liczył na inną odpowiedź. Oczywiście też mogłem i mogę mu odpowiedzieć, że też na pewno będę miał taką sytuację, w której ja go mogę trafić i go mogę znokautować, więc on poczuje, jak to jest, bo jeszcze nigdy nie był znokautowany. Aczkolwiek ja mu odpowiedziałem tak, jak to czułem, tak? Idziesz spać i po prostu idziesz i śpisz.
Większe szanse, że ty go znokautujesz.
Są takie szanse, ale mówię, nie chcę tutaj z fusów wróżyć. Zrobię wszystko, żeby tę walkę zwyciężyć.
No właśnie, Damian, bo ja w jednym z wywiadów widziałam, że ty nie byłeś jakoś zachwycony tym, jak walczy twój przeciwnik. Tak tutaj cię zapytałam, żeby trochę może podkręcić, żebyś powiedział coś więcej na temat tego, jak on walczy, ale gdzieś w wywiadzie wypowiedziałeś się na temat tego, że no nie zachwycił cię.
No nie, no bo tak jak powiedziałem przed chwilą, on raczkuje w MMA i ten clinch i jakby parter, zapasy, no jeszcze w jego jakby wykonaniu wygląda to trochę komicznie, czyli wygląda po prostu jak amator z dobrą stójką. No i no mówię tutaj pytanie przez te, nie wiem, 3-4 miesiące, jak podszlifował to w Poznaniu, czy, bo wiesz, wypowiada się, że czuje się lepiej, ale to też może być tylko jakby jego taka słowna zagrywka.
Podczas tych rundek pojawiły się pytania, a najbardziej takie jedno emocjonujące pytanie, kogo byście wyrzucili z polskich freak fightów? Ty postawiłeś, z tego co rozumiem, na Murańskich i miałam wrażenie, że zacząłeś się w pewnym momencie hamować i mówić, że no w sumie to ja nie oceniam. Jak to jest?
Nie, ja nie, że ich... Może i tak, ja ich nie znam, więc ja też nie będę się na ich temat w jakiś sposób wypowiadał. Zadano mi pytanie, kogo bym wyrzucił i powiedziałem, że najbardziej jakby negatywnie w moich oczach po prostu wypadła, nie wiem, no ich rodzina, czyli nie wiem, może młody ten <laughs> Murański i stary Murański, tak? Gdzieś tam mama się po drodze ich napotoczyła, może też przypadkowo, bo akurat już jej chyba nie ma w mediach. Nawet całkiem dobrze, bo kobiecie to nie wypada. No i mówię, no najbardziej mi tak jakby negatywnie utkwili, dlatego powiedziałem, że zanim to się wszystko wydarzyło, to ja bym gdzieś tam ich usunął, ale jakby z drugiej strony, nie że się właśnie poprawiałem, może na potrzeby tego, co się dzieje, jak buduje się relacje i zdobywa się fanów i antyfanów po to, żeby po prostu ktoś na tym zarobił pieniądze, widocznie jest to potrzebne.
Ale które zachowania konkretnie Murańskich tak stwierdził, że masz taką opinię na ich temat i ich właśnie byś wyrzucił?
Ty wiesz co, wypowiadałem też się na temat całokształtu, wszystkich historii, które zostały wymyślone, w jaki sposób po prostu, wiesz, oni odnosili się... Dobra. Chcesz się założyć? Chodź, o stówkę.
Nie no.
No stówę to mi możesz dać.
Ale nie no, mordo, to możemy się założyć.
No ale przecież jak cię nie obalę, to ja ci dam stówę.
Ale jak ja cię obalę, to ty ile mi dajesz? A?
Jak ty mnie obalisz, ile mi dajesz? Dam ci tysiaka.
Dobra. Czyli jak ty mnie obalisz, daję ci stówę, a jak ja ciebie obalę, no i gra.
No. Dobra, może być. Dobra, masz, mać.
Dżentelmeńska umowa.
My to z Damianem widzicie, dżentelmeńsko się umawiamy.
No i tutaj poważne postanowienia, czy tak na poważnie tutaj wszystko zostało nagrane i jest taki zakład.
No, dam mu przecież, jak mnie obali, to mu dam tysiaka, no to przecież, no ale mam nadzieję, że nie. Szkoda, że dostanę tylko stówkę, ale luz, nie?
Dobra, w takim razie przekonamy się o tym 10 grudnia, ale wróćmy do tematu Murańskich. Miałeś dokończyć, co tam o nich sądzisz? Byliśmy w trakcie wątku.
Ja chyba wypowiadałem się tak, zakończyłem na tym, że po prostu jakby za całokształt w to, w jaki sposób prowadzili swoje po prostu zaczepki, kłótnie, jak wyciągali brudy, w jaki sposób się wypowiadali, jak zaczynali i jakby mówię o całokształcie. To tak wygląda w internecie. Jeżeli ja jakby jestem widzem, oglądałem to, odbierałem to, może jakby w życiu prywatnym i codziennym to są całkiem inni ludzie. Też właśnie zastanawiające jest to, czy po prostu nie zrobili tego i nie zbudowali wszystko na potrzeby tego, żeby zbudować po prostu swoją markę, bardziej tą negatywną oczywiście markę, ale po to, żeby zarobić dużo pieniędzy.
Nie wiem, czy widziałeś, ale na Marszu Niepodległości pojawił się taki plakat przeciwko patologii w Polsce i tam znalazł się właśnie Jacek Murański. Czy ty byś powiedział, że to jest patologia? Podsumowując te słowa, które już dzisiaj padły z twoich ust.
Ale to chodziło o to tak, że tam patologia, że taka...
Tak, tam znalazło się wiele osób z polskiego internetu i wśród nich właśnie Jacek Murański.
Ale on był przeciwnie...
Był jako reprezentant patologii i upadku zasad.
Ale dobra, ale walczyli z tym, żeby to było, czy żeby tego nie
Żeby nie było. Przeciw.
było? To takie dziwne chyba, to co zbudował, w jaki sposób odzywał się i odnosił się do różnych tam ludzi czy osób.
No ale twoim zdaniem patologia czy nie?
Czy on jest patolem? Nie, nie chcę się wypowiedzieć na ten temat, bo go nie znam. Wiem, że mnie chcesz podkręcić.
Nie no, co ty?
Słuchajcie, może inaczej odpowiem. Na internecie zrobił nieraz z siebie patola, a w życiu prywatnym nie wiem, jakim jest człowiekiem.
Okej. A gdyby była taka walka, która miałaby skreślić gdzieś tam ich istnienie we Freak Fightach na stałe, czy wyszedłbyś jako ten obrońca właśnie zasad i takich dobrych wartości, jeśli chodzi o polski internet? Jeśli taka walka miałaby przekreślić ich dalsze występy.
Ale ja bym miał w tej walce walczyć?
No na przykład.
Ale że jakbym, załóżmy, nie wiem, wygrał, to po prostu gdzieś ich by tam, ich albo tak ogólnie całą jakby tą otoczkę Ludzi, którzy nie wpajają dobrych zachowań, tak?
No jest to abstrakcyjna sytuacja na ten moment, ale gdyby była taka sytuacja,
Pewnie bym wyszedł, bo to ja raczej sprzedaję.
co byś z nimi zrobił?
Ale z kim?
No z Muranami.
A, że między, <laughs> że chodzi ci walkę, bo ja myślałem, że walkę jakby sportową, jakby w imię tego, a ty tutaj bardziej mnie ciągniesz za ogon, że przeciwko nim. Nie, przeciwko nim walka mnie nie interesuje.
No tak. Nie interesuje cię.
Nie.
Dobra, Damian, w takim razie powiedz mi, czy ty obserwujesz jakieś inne freak fighty?
Wiesz co, coś tam oglądam, coś obserwuję i jakoś nie przywiązuję do tego jakiejś mega uwagi. No mówię, tutaj jakby styczność, że współpracujemy tutaj z klubem Unique Fight, no to mam jakby, wiesz, bracia Tyburi są gdzieś koło mnie. Dziś widziałem na sali tam parę razy chyba Fagatę, wiesz, do WCA też przychodzili różni zawodnicy. No.
No dobra, ale konkretnie chciałam przejść tutaj do tego, że niedawno była gala Prime 4, na której nie zawalczył Norman Parke, miał zawalczyć. Nie wiem, czy widziałeś jego oświadczenie i co sądzisz o takiej rezygnacji w ostatniej chwili z wyjścia do oktagonu?
A dlaczego zrezygnował?
No tutaj uzasadniał to pewnymi warunkami umowy, które pewnie wcześniej już były znane. Powodów było chyba wiele z tego, co tam było.
Słuchajcie, ja nie wiem, o co chodzi. Jeżeli uznał, że tam coś się nie zgadzało, a w umowie było inaczej, no to zrobił tak, jak powinien.
Okay. A czy ty wyszedłbyś do walki z Normanem? Gdyby była właśnie w takim otoczeniu właśnie freak fightów.
Tak, bo Norman był sportowcem, jest sportowcem, wiadomo, teraz jest królem trochę tych freaków i młodzieży, ale jego uważam za zawodnika dobrego i za sportowca też. Jeżeli była taka by propozycja z nim walki, też bym ją przyjął, aczkolwiek na dzień dzisiejszy tylko mam jeden występ dla organizacji freakowej, później wracam do Federacji KSW.
No właśnie, i tak też mówiłeś podczas naszej pierwszej rozmowy, że to jest twój jeden występ, na razie ostatni, ale powiedziałeś, że na razie, póki co. A co dalej, jeśli wygrasz 10 grudnia?
Wracam do KSW.
No ale czy jest szansa, że zobaczymy cię po tej wygranej jeszcze we Freak Fightach? Bo tak jak powiedziałeś, to są łatwiejsze pieniądze niż w KSW, a jak się dzisiaj okazało podczas rundek, nie są wyższe.
Ja powiedziałem, że do tej pory nie zarobię więcej pieniędzy niż zarobiłem do tej pory od Federacji KSW. I to jest prawda. A czy mnie zobaczycie? No nie wiem, no jakby wracając do KSW muszę wypełnić też swój kontrakt. Jeżeli mi go przedłużą, więc będę bił się dalej pewnie dla Federacji KSW i nie wiem, ile czasu to potrwa.
I jeszcze, jak wcześniej wspomniałem, jeżeli zakończę jakby karierę i walki dla KSW, prawdopodobnie też przyjdzie czas na kilka walk takich już na zakończenie, żeby walczyć dla organizacji freakowych.
Dobra, powiedz jeszcze tak już kończąc, czy ty wyszedłbyś do walki z cięższym od siebie zawodnikiem, tak dużo, dużo cięższym? No bo wiemy, że we freak fightach różne rzeczy się wydarzają. Jak ty byś na to odpowiedział?
Możliwe, pewnie też zależy z kim, nie? Bo jakby wiesz, z jakimś topowym, dobrym, mocnym sportowcem, tak jak biłem się z Szymonem Kołeckim, chociaż Szymon to jeszcze nie można powiedzieć, że tak dużo cięższym, bo może nie był tak dużo cięższy, bo to 10 kilo to nie jest tak dużo. Ja tak bardziej tutaj myślę, nie wiem, 25, 30 albo jeszcze więcej. No, musiałbym to przeanalizować.
Dobra, tak na zakończenie. Jako jeden ze słabszych punktów twojego przeciwnika wymieniałeś ten tlen, to, że gdzieś tam brakowało mu oddechu w jednej z walk. A co jeżeli odrobił pracę domową i tym razem będzie inaczej?
Wiesz co, ciężko jest odrobić pracę domową, jeżeli całe życie on bił się w kickboxingu, a nagle przyjść do pracy zapaśniczej, to jest coś podobnego tak jak ja. Ja całe życie byłem zapaśnikiem i nagle, wiesz, przejść do pracy kickbokserskiej. Także to jest, ja to już 4-5 lat próbuję, wiesz, połączyć i zrobić tak, żeby było dobrze. Myślę, że on w przeciągu kilku miesięcy nie zrobił tego.
Dobra, dzięki wielkie w takim razie za rozmowę i prosiłabym cię jeszcze o zapowiedzenie twojej walki 10 grudnia z Don Diego.
Zapraszam wszystkich serdecznie na żywo do Łodzi 10 grudnia albo do wykupienia transmisji pay-per-view. Będzie krew, będą walki na prawie gołe pięści, będą wysokie linie lotnicze, będzie MMA, będzie wszystko, będziecie zadowoleni. Zapraszam serdecznie.
Dzięki wielkie.